Mocniej! Halo, witajcie na kanale Ale Łatwe. Słuchajcie, jeśli macie problem taki podobny do naszego, gdzie nie chce wam taka maszyna odpalić, to zobaczcie, co my tutaj mamy. Maszyna jest, powiem wam, nie do zajechania, ma już około 15 lat. No i ciągle chodzi. Czasami ma problem tylko z odpaleniem. Jak dłużej sobie postoi. Słuchajcie, sprawdziliśmy tutaj już sobie i świecę. Świeca nie jest zalana. Sprawdziliśmy cewkę. Gaźnik został też tutaj przejrzany. W nim sobie pogrzebaliśmy. No i słuchajcie, i dalej nie odpala. Więc najczęstszą taką przyczyną może być dosłownie zwietrzałe paliwo. Tutaj zobaczcie, my sobie taki patent wymyśliliśmy ze strzykawką. Poszliśmy do apteki i kupiliśmy największą strzykawkę, kawałeczek wężyka i tym sposobem będziemy chcieli ściągnąć paliwo. Paliwo to, które znajduje się tutaj w zbiorniku, to zwietrzałe paliwo. Więc wsadzamy, ściągamy. Wiecie, jak macie niedużo, jak macie gdzieś na dnie tylko tego paliwa, no to tu nie ma problemu, dolać trzeba świeżego i powinno być ok. Ale jak macie tak troszkę więcej, no to należy je ściągnąć i w tym przypadku nalać nowego paliwa. Oj, oj, oj. Trzeba uważać, bo to nie jest profesjonalne narzędzie. O, dobrze. O, takie dwie duże strzykawy, czyli dwie setki tutaj były, więc no tam już zostało niezbyt wiele, więc jest końcówka, więc dolejemy świeżego paliwka.
Nie, już końcówka jest.
Tutaj pompeczką podpompujemy i zobaczymy, czy to tylko to jest tutaj przyczyną.
O, już jest koniec.
O, już dziwne odgłosy strzykawka tutaj nam daje, więc
Już nie ma nic.
już nie ma nic, więc musimy nalać coś świeżego.
I słuchajcie, jeździmy, zawozimy do serwisów, a czasem to może być naprawdę błahy powód nieodpalania takiego sprzętu. I nie tylko tutaj chodzi o ten sprzęt, ale także o jakieś kosy spalinowe i tego typu rzeczy. Dobra, w tym momencie ja, korzystając z okazji, podpompuję troszkę. Tutaj zawsze musicie podpompować, żeby troszeczkę tego paliwka nam doleciało do gaźnika. O, tutaj zakręcamy i słuchajcie, i próba. I próbujemy. O! No i więc jak widzicie, zobaczcie, taka niby pierdoła, a czasem trzeba było jechać z kosiarką do serwisu. Więc słuchajcie, jeśli pomogliśmy, to fajnie, cieszymy się, dziękujemy za uwagę, trzymajcie się do następnego.